Witam wszystkich. Witajcie. Dzisiaj ponownie jesteśmy na stronie CaseHug. Mam tu około 10 dolarów. Przyszedłem tu, aby otworzyć skrzynkę. Witajcie wszyscy. Mam nadzieję, że dzisiaj osiągniemy dobry wynik. Mam nadzieję, że to ja będę zwycięzcą. Jest tu bardzo dużo skrzynek, ale oczywiście musimy otworzyć tę najładniejszą. I tyni. W końcu to my powinniśmy wygrać. Mam 585 diamentów, ale te diamenty na razie nie mają żadnego zastosowania. Myślę, że możemy zacząć od fajnej walki o skrzynię. Chcę postawić jedną z nich, pozostałe postawię na niską stawkę, bo nie mam zbyt dużo pieniędzy. Nie czuję się zbyt komfortowo. A zróbmy tak i zobaczmy, co się stanie. Gramy klasycznie. To znaczy, że w tej chwili jesteśmy bardzo, bardzo daleko w tyle. A chyba przegramy, bo oni naprawdę dobrze sobie radzą. A źle. I Teni. Niestety, wygląda to źle. Mogę teraz wydać 7,5 dolara, 2,5 dolara. A chcę stoczyć ładną walkę za 2,5 dolara. A tak, myślę, że tak będzie dobrze. Zrobię to dla trzech osób. A zobaczmy. I w tej chwili jesteśmy w trzeciej kasie. I idzie nam źle. I idzie nam nawet bardzo źle. A trochę się poprawiło, ale nadal przegrywamy. I przegraliśmy. Znowu przegraliśmy. Mam 5 dolarów. Ale nie wiem, jak to będzie, bo Teni. Nie chcę przegrać więcej. Nie chcę przegrać więcej. Mam 1000 diamentów. Co możemy zrobić z tymi diamentami? Co możemy zrobić z tymi diamentami? Najniższe 2000 diamentów niestety wygląda źle, wygląda źle, wygląda źle. W takim razie zakończmy to tutaj. Myślę, że w następnym filmie będzie lepiej. Do zobaczenia. Pa, pa.